Często słyszymy pojęcie, taki slogan bezstresowe wychowanie, w przestrzeni publicznej najczęściej, natomiast bezstresowe wychowanie jako takie nie istnieje. Nie ma na to żadnych badań i dowodów naukowych, żeby takie wychowanie istniało. I też w praktyce psychologicznej my tego nie stosujemy. I tutaj pojawia się pytanie, dlaczego? Dlaczego bezstresowe wychowanie nie istnieje? Dlatego, że stres jest nieodłącznym elementem naszego życia, jest czymś nam bardzo potrzebnym i bardzo ważnym. Nie jesteśmy w stanie żyć bez stresu, tak samo nie jesteśmy w stanie wychować dziecka bez stresu, bez wymagań, bez napięć i bez trudnych emocji. I tu warto też się zatrzymać i zastanowić się, czy w ogóle stres jest czymś złym. Jak się okazuje, stres u gruntu swojego nie jest absolutnie niczym złym, jest czymś dobrym, pełni funkcję informacyjną, jest adaptacyjny i stres nam o czymś mówi. Więc problem nie jest sam sobie w stresie jako takim, tylko problem tkwi w tym, że być może stresu jest za dużo.